Szanowni Państwo, Daniel Wojda z tej strony, to jest miniZaprawa, czyli wprowadzenie do tematu tygodnia w aplikacji Pogłębiarka, w której ten temat pogłębiamy codziennie, tak żeby przyniósł w naszych wnętrzach korzyść. Zapraszam. Jesteśmy w temacie tygodnia i w tym temacie jesteśmy już od niedzieli, gdzie tą medytację długą, najdłuższą w tygodniu, którą robimy, zrobiliśmy właśnie w tym temacie. A teraz w tym tygodniu będziemy codziennie 10 minut medytacji codziennie rano, do nich Wam zapraszam, i sortownik myśli również codzienny w tym samym temacie. Jeśli ktoś z Was chce wymienić sortownik myśli na jakiś inny, na przykład klasyczny, to jak najbardziej można, ale zachęcam, żeby robić te dwa kroki codziennie. Rano medytację, wieczorem sortownik myśli. I teraz, moi drodzy, jesteśmy w temacie uważności. Coś, co bym chciał trochę bardziej wyeksponować w czasie tego tygodnia, to jest obecność tu i teraz w tym momencie, w którym jestem, dlatego że mogliśmy na to popatrzeć w niedzielę i zobaczyć trochę tak retrospektywnie, spojrzeć w tył, jak to się ma do mojego sumienia i do tego, co ono widzi, czego nie widzi, co może gdzieś mi ulatuje, ale teraz w tym momencie, jak codziennie rano wstaję z myślą, na co ja przymykam oczy, co takiego gdzieś próbuje się do mnie trochę dobić, jakaś świadomość potrzeb moich dzieci, mojego męża, albo moich błędów jakichś i ja to gdzieś odsuwam i oczywiście zawsze mam bardzo ważne argumenty, żeby to zrobić, bo tak działa nasz mózg, że żeby nas przekonać, to musi użyć porządnych argumentów, czy jakaś część nas przekonuje drugą w taki sposób, że my się po prostu dajemy przekonać, więc w naszej głowie te argumenty nigdy nie będą jakieś błahe. Dla kogoś z boku mogą być błahe, dla których rezygnujemy z wycofania się z jakiegoś zła albo rezygnujemy z jakiegoś obiektywnego dobra. Ale w naszej głowie to tak nie jest, bo my tracimy osąd we własnej sprawie. Dlatego może warto też kogoś zapytać jakby w tej sprawie, jakby chodzi mi coś takiego po głowie, ale nie robię tego, bo... Czy to na pewno się nie usprawiedliwiam tak głupio i tracę sytuacje, które są miejscem na dobro. Czas swój marnuję i przestaję wykorzystywać go do czegoś dobrego. Więc moi drodzy, pomijając te wstępy, sprawdźmy w tym tygodniu, codziennie robiąc codziennie rano dyszkę na temat uważności, sprawdźmy, na co my zamykamy nasze oczy w naszym sumieniu, żeby być bardziej uważnym na to, co się dzieje. A wieczorem sprawdzimy po prostu, jak to nam szło. Dzięki serdeczne, życzę wszystkiego dobrego w tym tygodniu i do zobaczenia. Bejo.